Zaksięgowana. Fantastycznie lekko o książkach. Po tej stronie głośnika mactire. Wiem, wiem, trochę mi się zeszło, ale dzisiaj wskakujemy w serię, która dla mnie nie ma mocnych, bo sama jest mocna, mocarna wręcz i wymaga sporo od czytelnika, nie tylko czasu na lekturę. Może to Was naprowadziło, że chodzi o powrót do Malazu. I na zachętę cytat. Wszystko, co ma prawdziwą wartość, dostaje się za darmo. Tym razem cytat taki dość pozytywnie nacechowany, mimo że nadal trwamy w mrocznych klimatach wojennych, gdzie nikt się z nikim nie certoli. A tym, co autor przekazuje nam o wojnie poprzez słowa płynące z ust postaci, kolejny raz trafia w punkt. I tak kolejną opowieść z cyklu, siódmą już, zaczynamy w niedalekiej przyszłości od wydarzeń z tomu Łowcy Kości. Ostrzegam, że mogą wpaść spoilery i niechcący mi się coś wymsknie. Armia malazańska po wydarzeniach z Igatan, po tym co się podziało w stolicy Malazu, jest zdewastowana. Nie tylko fizycznie, ale przede wszystkim psychicznie. Morale żołnierzy szurają brzuchami o ziemię i tylko kopią sobie głębszy dołek. Straty poniesione w poprzednim tomie dają mocno się wszystkim we znaki. Nawet sama przyboczna, wydawałoby się tak niewzruszona i jak wykuta z kamienia, zostaje tu i tam uszczerbiona, nadgryziona. Co prawda okazuje się, że ma pewien plan i w związku z nim statki z byłą armią malazańską, którą już właściwie trzeba nazwać armią łowców kości, obierają kierunek na Leter, gdzie przyboczna planuje wzniecić bunt przeciwko Tiste Edur. No i przy okazji dokopać cesarzowi, który, co tu dużo ukrywać, nie bardzo łapie kontakt z rzeczywistością. Ołowiana atmosfera towarzyszy naszym znajomym żołnierzom niemalże bez przerwy. Jest krwawo, są walki na różnych poziomach i oczywiście zwroty akcji, czyli fabularne mięsko zapewnione. I tak z jednej strony mamy armię łowców kości, a gdzie indziej Kaptur wysyła naszych dobrych książkowych znajomych, Trula, Onaraka i Szybkiego Bena, na misję. Tylko za bardzo nie zdradza im, jaki jest jej cel, oprócz tego, że pośpiech jest wielce wskazany. Bo z tymi bogami to tak właśnie już jest. Zabawa na całego rozkręca się również w samym Leteras, bo tam Tehol i Bóg nie próżnują. Wcale, a wcale. Tehol wprowadza w życie swój niecny plan zemsty. Bardzo cwany to jest plan, bo uderza Leteras tam, gdzie najbardziej boli. Po cichu dokonują się dość istotne ruchy. Do Leteras przybywają także wojownicy, żeby spróbować zabić cesarza. Zjawia się w związku z tym Karsa oraz Ikarium. Dowiadujemy się trochę o przeszłości tego ostatniego oraz jego związku z Leteras. Ikarium okazuje się posiadać pewną umiejętność bojową zwaną z gier Berserk Mode. No i nie możemy pominąć wątku Udinasa czy też Seren, którzy z kolei mają swoje zadanie do spełnienia. Dzieje się sporo w tym tomie, tempo akcji utrzymuje poziom dość wysoki i jak już się sami zorientowaliście, żaden wątek nie jest tu zbędny.
One się ładnie uzupełniają jak krzyżyki w hafcie czy inne puzzle. Postacie, jakie się pojawiają, nawet te wydawałoby się drugo- czy trzecioplanowe, mają znaczenie i skrojone są po prostu bardzo dobrze. Do tego mamy wątek jeszcze tajemniczej czerwonej maski, czy też smoków. Eriksonowi po raz kolejny udało się stworzyć bogaty świat z różnorodnymi bohaterami. Myślałam, że Łowcy Kości to był tom miazga, ale widzę, że Wicher Śmierci jak walec idzie za ciosem. Dla mnie ta seria nie ma minusów. A jeśli ma, to są one mikroskopijne. Fabuła, świat, postacie, rozgrywki między bogami oraz ludami, walki. Tu się wszystko zgadza. Jedyne co, to wymaga skupienia, bo nic nie jest podane na tacy i dalej podążamy za okruszkami. Ale ja ponownie jestem bardzo na tak. Wiem, że przede mną teraz dość trudny tom, Myto Ogarów. Trudny ze względu na fakt, że autor pisząc go przeżywał żałobę po stracie ojca i to podobno dość mocno odbija się na kartach tomu ósmego. No, ale lecimy dalej z tym koksem, bo nie ma przeskakiwania tomów. Czytajcie Malazańską, bo warto. Albo chociaż spróbujcie. A ja tymczasem uciekam do kolejnej lektury. Pilnujcie się i do usłyszenia.